Yo, siemanko widzowie, z tej strony Stallixt. Przed chwilą dostałem wiadomość, że jest jakiś update na Stumble Guysie, to szybko dołączyłem. Jest jakaś nowa waluta. I tutaj da się coś specjalnego. Ja go muszę mieć, on mi się mega podoba. To idziemy tutaj grać. Uuu, fajne prezenciki. Ty. Fajne. Można dostać. Wow. Dobra, ja gram. Za 2 lata możliwe, że będę nagrywać CSGO. Możliwe to jest, że będę nagrywać. <laughs> Co? Omegi. Omegi, serio. To jest kozackie. Aha. No, nie. Profesor Blok na finał. B, B, B. Aha. Dlaczego jestem tu? Co nie zaliczyło mi stona? Nie wiem. Kurczę. Mam już 10. A co jest w tym sklepie najtańsze? Aha. Aha. To jest w sklepie najtańsze. No nieźle. Kroki. Za 350 nie kupujcie, to jest nie wart. Bym wystawił za 250. Albo za 150. Nie warto, nie kupujcie kroków. Chyba jak kupicie już cały sklep, to możecie kupić. To zaczynamy już tą mapkę. A!
Ty, zabrałeś mi. Nie was chcę, nie was chcę. Ciebie! Tak! Tak! Jest! Super panca mu dałem, ale takiego bo trochę słabszego. Aha. No to nieźle. No nie mogę. Mam ich 20. Brr. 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 To jest na pewno moje. Ja zabrałam czy kto? No nie wiem. Dobra. Ja chcę szybko tam. Moje! Czy to był lag? Czy ja to zrobiłem? Chyba lag. Widziałem laga. Bum, bum. Dobra, to było już ryzykowne trochę. <clears throat> Dostaliśmy się do kolejnej rundy. O! Jak chcecie, to możecie mnie dodać do znajomych na Stumble Guysie. Stalix 123. A imię na pewno znajdziecie. Uuu! Co my tu mamy? Proszę Block Dasha na finał. Przetrwam. A kto ma tę animację? Wow, prawie przegrałem. Ty zielonkawy.
No, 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 no. Nie poskakuj lepiej do mnie. Prawie przegrałem. No co za pochnęli mnie. O, ile my tego mamy? Uff. Może bym coś dzisiaj kupił. I zostawicie trochę łapek w górę pod tym filmem, na pewno coś kupię.
Mommy, feed me. Hello there, let me out.
Nie instalujcie tego, to jest scam.
Mommy, feed me.
To jest scam. Wielki scam.
Hello, let's play a game.
Co?
Hello, let's play a game.
Co? Co to jest na pewno ten? Dobra. Dajcie łapkę w górę. Da mi to szczęście. <gasps> Myślałam, że będzie. Chyba nie daliście łapki w górę, jak widzę. I dajcie suba, bo to przynosi szczęście do Stumble Guysa. Że wytropi coś specjalnego. Co ja wygaduję? Kurczę bele! Ja już nie wiem, czy będę nagrywać Minecrafta ze serwerów. Bo mnie nie wiem, ale jak się logowałem, to mnie wylogowało. Nie wiem, to był hack? Albo nie wiem, co to może być.
Proszę coś dobrego. Nie Block Dash, nie Block Dash, nie Block Dash, nie. Nie, ja podziękuję teraz Block Dasha. Ach, proszę na finał, żeby był Block i Dash. Block Dash. Block Dash. Block Dash. Który to mnie walnął w łeb. Łeb. Szkoda, że nie umiem super punchy. No, czasami mi się udają, ale rzadko. Ajdź! Mógłbym go wywalić. Wow! Prawie bym przegrał. I teraz dawaj Block Dasha. Ojcz, to będzie mocne, jak będzie Block Dash. Block Dash, Block Dash, Block Dash. Daj Block Dasha. Aha. Aha. Szkoda, że usunęli tam wejść. A może nie? Ale ja odwaliłam rzecz. Nie wiem, mi się na tej mapie dziwnie gra, serio. Dobra. Będę. Jezu, nie lubię tej emotki. Bo jak będę chodzić z nią, to mi się dziwnie w nią gra. Chociaż czasami będę robić challenge. Takie. Co, ja wygrałem? Czy ja wygrałem? Let's go! Wygraliśmy. Wreszcie mam tą 70. koronkę. I co my tu dostaliśmy?
No nie widzę nic fajnego. To co dostałem. Zawsze się dostawało po 200, a teraz no powiedzieć mi. Teraz dają po 100, jak się wygra finał. I to jest dla mnie bardzo na minus. Muszę wam powiedzieć, konkurs na bardzo dużo gemów na Pet Simulator X. Trzeba mi wysłać peta. Pierwszy wygrywa z 20 milionów. Drugie miejsce z 10 milionów. A trzecie miejsce dostaje nie. Czwarte miejsce. Nie, trzecie miejsce dostaje 5 milionów. A czwarte miejsce milion. A piąte miejsce dostaje 500 tysięcy. To można wygrać. Zaraz wam podam nick na Robloxie. A jak mi dacie siudza, to wtedy daję moje wszystkie gemy. Naprawdę. Sobie zmienimy skina. To uwielbiam. To była moja pierwsza kupiona legenda za prawdziwe pieniądze. Napiszcie w komentarzach, ile mieliście maksymalnie gemów albo żetonów na Stumble Guysie.
Bum, bum. Mnie nie ma. Mnie nie ma na mecie. Mnie nie ma. Ja nie przeszłam. To już wam podam nick z Robloxa. Paweł 77712. Wysłajcie mi gifta, żeby wygrać gemy. Proste. Ale mi jak dacie słabego peta, to najmniej może pet dać 5 kół. Ale szkoda, że ten... Nie! Nie kręć się tak. Szkoda, że nie przegrał. Chociaż mogłem go zablokować. I teraz dawaj blok dasha. Bloodbath, no fajne. Fajne. Wow! Wow! Co on przegrał? Nice. No. No, dałem mu super panca, no. To coś... Wow! Wow, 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 wow. Bam, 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 bam. Aj. O nie, nie. Nie kręć się. Nie! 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 Najgorzej.
Mam tu? O, mam. To polecam tą loterię. Napiszcie mi w komentarzach, czy się da Titanica komuś dać gifta. Bo mnie to ciekawi. Dajcie sub... <gasps> Proszę. A ja ją mam? Nie. Sprawdzę tamtą. Chyba nie, mi się wydaje. No i chyba nie. No nie mam. To była... Nie mogę też się wynaleźć. To jest koniec odcinek. Do następnego odcinka.